Wczoraj wychodzisz z sali, kończysz dzień, piękny zachód słońca, czapka zdjęta, idziesz w samej bluzie, jest pięknie, a dzisiaj wstajesz i napierdala śnieg. I tak właśnie oto wszyscy Polacy dostaliśmy po raz kolejny, już nie zliczę, który raz od pogody pstryczka w nos, że aż się złamał. Też po raz kolejny.
Chwilę będą komentować, że chlebem lubi, chyba nie chcemy
<laughs> No i co? To jesteś dobry chłopak, Raju. Nie chcesz wyrzucać chlebka do śmietnika, tylko chcesz kaczuszki nakarmić.
No.
No. A ja muszę nagrać jeden odcinek, to muszę coś ponagrywać, nie?
No patrz, jak przypływają, to mnie najbardziej bawi, nie? Jak one wszystkie...
No.
<laughs> Nawet to ostatnia, co nie chciała, też przyjdzie.
Jest super. Niby taki pitbull, a kaczuszki karmi. Kończę sobie trening i tylko chciałem tutaj coś nagrać. Patrzcie teraz to. Stoi tutaj fura, która się spaliła. Nie wiem jak, wygląda jakby tutaj jakaś bomba pierdolnęła. I teraz o co mi chodzi? To jest parking dosyć często używany. Teraz, z racji tego, że jest nieciekawa pogoda i z racji tego, że po prostu jest środek tygodnia, no to samochodów tutaj za wiele nie ma. Ale wyobraźcie sobie, jak wychodzi słońce, jest weekend, no i jest ta piękna Malta, najlepsze miejsce w ogóle w Poznaniu. I tutaj nie da się zaparkować, no bo po prostu miejsca brak. I teraz, kiedyś ten parking był bezpłatny, teraz niestety już jest płatny, co oczywiście wszystkich irytuje. I teraz, ja nie zapłacę biletu, wchodzę i dostaję 150 zł kary, nie? A jeżeli się zawieszę, to wiadomo, 200. To teraz, dlaczego ja dostaję mandat, a on nie? Nie? To pierwsza sprawa, ale generalnie nie do tego biję. Bardziej biję do tego, że nie dosyć, że ten parking jest płatny, nie dosyć, że tu miejsca brak, to jeszcze w dodatku nikt do cholery jasnej nie przyjedzie i nie zabierze tego wraka. O co tutaj kurwa mać chodzi? A potem wiara przyjeżdża, nie ma gdzie postawić i mało tego dostają bilet za to, że jest nieopłacone miejsce, a to gówno stoi spalone.
Zrób jakąś minę na lwa.
Na lwa? A oto i chata w Rudawach Janowickich, którą postanowiłem nagrać, gdyż zrobiła na mnie wielkie wrażenie.
Wszyscy, co mają dzieci, na pewno teraz przyznają mi rację, że oczywiście widzisz, jak jesteś stary, jak lata uciekają w momencie, gdy patrzysz na swoje dzieciaki. No i wiadomo, to my wszyscy wiemy, bo to już jest powtarzane i jest to nudne, no ale równie dobrze to widać po dzieciakach znajomych. I tak na przykład pamiętam, jak z mojej ekipy podstawówkowej, łokietkowej, pozdrawiam was chłopaki, pozdrawiam całe Łokietka, narodził się nasz pierwszy syn, bo to był, powiedzmy, że syn nas wszystkich z racji tego, że był to pierwszy dzieciak w naszej ekipie. I pamiętam doskonale ten dzień, pamiętają doskonale ten dzień na pewno też moi sąsiedzi i całe Łokietka, bo nie byliśmy zbyt cicho, za co oczywiście teraz przepraszam, wtedy też już przepraszałem, no ale po latach też można o tym wspomnieć, teraz się z tego wszystkiego pośmiać. No i co? I nagle mija te 14 lat, człowiek nawet nie wie, kiedy to się stało, a młody zaczyna już startować gdzieś w zawodach, bo poszedł, można powiedzieć, w ślady wujka, a tata go w to wprowadził i bardzo mnie to cieszy. No i właśnie fajne jest to, fajne to mało powiedziane, zajebiste jest to, że wiecie, o co chodzi. Nagle mija te 14 lat, patrzysz, młody już nie jest taki młody. Wczoraj zrobiłem z nim pierwszy sparingo zabawkę. Można gdzieś tam mu coś podpowiedzieć. No i kurde, i wchodzi w ten świat, nie? I wtedy sobie dopiero też człowiek zdaje sprawę, jak bardzo lubi tą ścieżkę, którą obrał. Może nie, że kocha, bo kocha to jest zbyt duże słowo, ale no uwielbia. Powiedzmy, że człowiek uwielbia tą ścieżkę. Ja uwielbiam tą ścieżkę, którą obrałem bardzo dawno temu. No i teraz nagle jest Kacper, który też chce obrać tą ścieżkę. No i ja mogę mu w tym w jakiś sposób tam pomóc. Zajebista sprawa. Czas na trening. Filmik o złomie nagrywałem wtedy, o Jezus, bardzo dawno temu, tylko nie skręciłem z tego żadnego vloga, a złomek jak stoi, tak sobie stoi. Ale mandatu nie dostałem, o tyle dobrze. Były stare zdjęcia, to teraz jeszcze jedno, które podesłał mi kumpel. Gdzie jest Borys?
Dzisiaj mamy piątek, walczy nas niedziela, Bellator, godzina 20. Jedziemy, Piotruś!
Dzisiaj miejsce oddalone nie tak daleko od Poznania. Jesteśmy tutaj dla racji tego, że jest weekend, a bardzo niewiele ludzi wie o tym miejscu, dlatego stwierdziłem, że warto o tym powiedzieć. Mowa tutaj o wyspie Edwarda, który sobie strzelił z armaty w głowę <laughs> i zamieszkiwał niegdyś tą wyspę. Na wyspę można dostać się takim właśnie oto mostem, a o samej wyspie nie będę tutaj wielce opowiadał, po prostu jeżeli jesteś z okolic, nie masz pomysłu na weekend, to wpadaj, bo fajna miejscowa.
Jest 3-0 chyba albo 4-0, 450 koni.
<laughs> Diesel, benzyna i te inne bzdury, a sobie właśnie jedziemy na film o Michale Materli.
Znawcy, znawcy, znawcy.
Jest to przedpremiera, ale w związku z tym w ogóle to taka temat się też nawinął, bo w tym samym czasie praktycznie jest jeszcze nie do obejrzenia film o takim Hall of Fame całego polskiego MMA, wszystkich organizacji jakie jest, o Grzesiu Jakubowskim. Czy już oglądał ten film?
Jest świetny, no warto obejrzeć, tym bardziej, że to jest wstał w czas o historii MMA, więc
I w naszym kraju, taka prawdziwa, prawdziwa historia gościa, tak naprawdę pierwszego człowieka, który w ogóle tutaj stoczył takie poważne walki w polskim MMA, Grzesiu Jakubowski, trener Grzegorz Jakubowski, pozdrawiamy.
warto obejrzeć.
Pozdrawiamy i czekamy na zaproszenie na premierę, nie?
O, właśnie, właśnie.
Taką czwóreczką też bijamy, nie?
Taką czwóreczką też wbijamy i żeby to poszło gdzieś głośniej, a nie tylko na pendrive'ie u Alfa, bo z tego co słyszeliśmy.
No nie, ja chciałem sprostować, premiera już była, teraz tylko pozostaje czekać, kiedy będzie film dostępny w sieci.
A, to zostaliśmy niezaproszeni na premierę.
Także ewentualnie możemy się spiknąć i wszyscy razem obejrzeć pewnie z reżyserem, czyli Alfem.
Jeszcze raz.
W sieci, ale ja na przykład bardzo bym chciał, żeby ten film był puszczony gdzieś jeszcze dalej.
O. Trzeba razem, dobra? Muszę się ładować, jebany.
Na szerszym ekranie.
Tak jest, chociażby w jakimś kinie typu, nie wiem, Kino Rialto w Poznaniu na przykład.
Dokładnie, na pewno.
Takie malutkie kinko i chociażby tam, żeby to poszło, bo naprawdę warto, bo to człowiek jest wielki.
Może teraz ktoś się zgłosi jakieś kino i wysnuje taką propozycję, że mogą puścić takie coś i wtedy zorganizujemy też w swoim zakresie.
Na przykład. Wpisujcie Grzegorz Jakubowski, sprawdźcie, kim jest ten gość, bo jak sam tytuł mówi, człowiek.
Człowiek, który urodził się za wcześnie.
No. No właśnie. Szanowny pan reżyser. A tutaj chcę przedstawić prawdziwą legendę Willa, gościa, który komentował wszystko. Pride, UFC, wszystko. K1.
My man Borys Mankowski, the happiest man in MMA.
Bo zanim było UFC, był Pride, a on nie komentował wszystkie. Legenda komentowania.
Buziaki, buziaki teraz. <laughs> Kiss, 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 kiss.
Przede wszystkim moim zdaniem portret człowieka, człowieka z jednej strony prostego, bo jest to człowiek, który idzie przez życie, kierując się prostymi zasadami, a z drugiej strony szalenie skomplikowanego, ponieważ no jeżeli jesteś mistrzem, musisz być skomplikowany, jeżeli wyrastasz ponad przeciętność, musisz być kimś niezwykle skomplikowanym.
Jest to na pewno dla mnie bardzo ważny film. Pokazuje w 100% całą prawdę o mojej osobie i moim zaangażowaniu, poświęceniu i o tym, co dla mnie jest ważne w życiu. Ja niestety z przyczyn osobistych, a przede wszystkim sportowych nie będę mógł z wami być, bo koncentruję się i poświęcam całkowicie przygotowaniom do walki, ale mam nadzieję, że film się wam spodoba. Mam nadzieję, że wyjdziecie z uśmiechem na twarzy, z jakąś refleksją i koniecznie dajcie znać, czy film był warty tego, żeby przyjść i obejrzeć go, poświęcić te 2 godzinki. Pozdrawiam serdecznie.
Gratuluję wam, bo to kawał zajebistego kina, naprawdę.
I jeżeli chodzi o twoje pytanie, to <laughs> nie chciałbym nawiązywać do aż tak dalekich czasów, ale ja się z Michałem poznałem na gali, na której też walczyłem i Michał tam znokautował mojego kolegę Szlafroka, więc bardzo go nie lubiłem na początku.
Po premierze film doskonały. No i co? I Michał pokazuje, że jebać przegrane, nie poddajemy się nigdy.
Nie zabrakło tam naprawdę twardych, mocnych momentów.
Wczoraj powrót o 1:30 do chaty. Mało spanka, ale nic strasznego. Cipek motywuje, tak więc jesteśmy w klubie i zaraz zaczynamy trening. A na treningu mam z kim robić. Tutaj właśnie po kulance z Jarosławem Amosowem, czyli mistrzem Bellatora. Rekord 27-0. Nagranie paparazzi Filip Sadowski. Jeśli jeszcze chodzi o film o Michale Materli, to to, czego się bałem, to to, że będzie znów powielane to, co bardzo często jest w takich filmach dokumentalnych o sportowcach, w szczególności sportach walki, gdzie pokazują tylko to cierpienie i jeszcze dodatkowo ten zawodnik opowiada, jak nie ma ciężko, jak jest strasznie i w ogóle, i w ogóle. I tak oglądasz taki film i w pewnym momencie sobie myślisz, to na chuj to robisz, skoro to jest takie przerąbane. A tutaj oczywiście pokazali bardzo dużo cierpienia i tego, jakie to jest straszne i przerąbane. A w wypadku Michała to jeszcze znacznie bardziej niż u innych zawodników. Ale on sam pokazuje, że jest super i jest zajebiście i się cieszy z tego, jak jest. Wiecie, o co chodzi. Pokazali właśnie, ile ma tych kontuzji w życiu prywatnym, co tam się odpieprzyło. Jeżeli was to interesuje, a zapewne was to interesuje, to koniecznie musicie zobaczyć ten film, bo sam film w ogóle jest no zajebisty. I wiesz, i pokazali, jak to jest, ale sam Michał to nie jest gość, który siedzi, ojeju, ale mam teraz źle i w ogóle, i w ogóle, i tam płacze. Tylko mówi, nie, jest okej. I wiecie, o co chodzi, pokazują lekarza, pokazują jakichś przyjaciół, którzy opowiadają, mówią, jak jest, a Michał mówi, dobra, co ty pierdolisz, będzie git. I to jest fajne, i to jest właśnie fajne, to jest właśnie taki prawdziwy wojownik, który czerpie radochę z tego, co robi, że pomimo tego, że to jest przejebane, to on czerpie z tego radość. I dlatego, jeżeli chcesz być zawodnikiem MMA, to musisz być wariatem, jak to już o tym mówiłem. I Michał jest takim właśnie wariatem. Nie może być normalny, bo nikt normalny nie będzie czerpał z tego radochy, tylko właśnie wariaci. Także to było super. Ale jeszcze jedna rzecz. Nie warto brać przykład z Michała, bo on jest tym wariatem aż za dużym. No i jednak trochę tego rozsądku się by przydało. Tylko wiadomo, no ja tak sobie gadam i gadam, nie wiecie, o czym gadam, dlatego koniecznie musicie zobaczyć film. Myślę, że poruszy was i będziecie naprawdę z niego zadowoleni.